Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jestem z Kubicem 44.
Jo, siemanko.
18 kwietnia 2021 roku mijają 2 lata od założenia kanału McCraft. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie konkurs na promo oraz zagramy w Bedwarsy 4x4. I to nie byle jako, dlatego że obraz z arenki będzie z dwóch perspektyw. Z mojej nagrywarki ekranu oraz nagrywarki ekranu Kubica 44.
I z mojej.
A więc serdecznie Was zapraszam do oglądania. Zanim rozpoczniemy arenkę z Bedwarsów, ja mam dla Was konkurs na promo. Wygrają aż 3 osoby. Jedyne, co musicie zrobić, to zasubskrybować kanał McCraft, zostawić lajka pod tym filmem oraz napisać w komentarzu hashtag konkurs. Bardzo serdecznie Was zapraszam, bo możecie wygrać promo. A wyniki już za 2 tygodnie. A teraz przechodzimy Bedwarsy 4x4. My jesteśmy już poczekani na mapie Krypix, jakoś tak się czyta. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
6, 5, 4, 3, 1.
Rozpoczynamy arenkę. Fajnie.
Bed Warsy.
Gramy 4x4. Dwie czwórki. Nie tak jak kiedyś.
Przeważnie graliśmy.
A, odpisz szczerze. You. Kto pilnuje łóżko, napisze cały, ja napisałem, że ty. Po angielsku.
Aha.
Ach.
<laughs>
Gramy w dwie czwórki. Nie tak w cztery czwórki, jak graliśmy kiedyś na kanale McCraft.
No tak.
W to bardzo rzadko gramy. Od teraz, od kilku dni w to gramy.
W ogóle my to jest nasza pierwsza arenka.
Nie, może druga albo trzecia.
No nie wiem, ja w to już jeszcze nie grałem.
Ja gram. Ja gram może z drugi albo trzeci raz. Bo prawie w to nie gram. Nie wiem dlaczego. Wolę czwórki jakieś tradycyjne. Ale dobra, idziemy na czerwone. Jesteśmy niebieskimi. Już 2 lata kanał McCraft.
Mhm.
18 kwietnia 2021 roku kanał McCraft skończy 2 lata. Obejrzyj sobie odcinek, jeżeli ktoś jest fanem McCraftu, niech sobie obejrzy odcinek,
Aj, Konrad idą do bardzo.
jak świętowaliśmy rok temu urodziny kanału McCraft, no i mnie pokonał, idą do nas.
Dobra, wszyscy, już wszyscy pokonani na moście. Nie, jeszcze jeden jest.
Jeden.
Dobra, raczej no już go nie ma, bo go pokonałem.
Mhm.
Dobra, lecimy.
Bo kiedyś ja to mówiłem i to był film nagrywany całkowicie zdalnie. Tak jak teraz są zdalnie nagrywane.
Znowu idą, Konrad.
Bo jeszcze się nie skończył COVID. Ale dobra, nie będę o tym mówił. Tylko o tym! Rozwali! Nie, oni są dobrzy. Jeden ma pelerynkę.
Raczej no pelerynka to nie jest oznaka tego, jakiegoś prosostwa.
Dla mnie. Ale dla mnie ja spotykam raczej fajnych graczy z pelerynką. Jakby coś.
To jest jedynie wizualne.
W sumie racja.
Oj! Znowu mi. Ich trudno jest przebić, Konrad.
Wiele osób pyta się w komentarzach, jak wbić dużo subskrypcji. Powiem wam.
Musi się kanał robić od serca po prostu.
I trzeba montować filmy od samego początku, nawet jak masz 5 widzów. Ale dobra, ja tu rozmawiam z wami, a tutaj rozwalamy nasz innych. Dobra, tamten powinienem sobie poradzić. Patrz, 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 5 HP. Patrz, jak mnie... Dobra, nie no, słabo to było. Mało się powie, że nie mają samowełną budowanego łóżka.
Zapewne nie mają.
Mhm. Drewno chyba mają, więc jak idziesz do nich, to weź siekierę.
Mam wszystkie narzędzia. O, ale oni całymi grupami atakują, takich jest o wiele trudniej.
Też mam siekierę. Aj, aj, aj. Mhm.
Do tego przy zerowym ekwipunku, no to jest niemożliwe praktycznie.
Rozwalę go. Albo... Nie no, ten z pelerynką jest bardzo dobry.
Nie no, on po prostu wykańcza. On po prostu nie atakuje sam, tylko czeka, aż ktoś zginie, a sam go wykończy. Raczej... <laughs> Dobra, to źle zabrzmiało.
Dobra, weź wytłumaczmy to. Weź wytłumacz trochę lepiej.
No po prostu... O, ten z pelerynką mówi, że taki pros, super.
Szkoda, że nie ma teraz mistrzostw.
No.
To by...
Tak, ten top top jest dobry. Ale został zabity przez nas.
No i patrz, czy wleciał we mnie jakiś. A już dwóch na mnie wleciało.
I Konrad, słuchaj. No oni całymi grupami, oni pewnie ten sobie gadają.
Nie ma szans.
Szanse jakieś na pewno są. Dobra, dobra, zabity. A i zapewne kolejny. Mnie za chwilę utłucze.
Ale oni idą w grupkach, jak idą.
No.
Dobra, jeszcze jedno, to może sobie...
Idę do nich. No i mnie goni z jednej i z drugiej.
Mhm, oni gonią nas. Po prostu gonią i doganiają.
Za późno.
Dobrze, super.
<laughs> Nice.
Brawo. Łóżko już jest zniszczone.
Dobra, to teraz ich trzeba po prostu powstrzymać.
To będzie trudne. Zwłaszcza z tego z pelerynką.
Jest u nas na dole się krył.
Konrad rozwali mnie? Albo nie, rozwaliłem go.
Dobrze, brawo, brawo.
Na 0 HP.
To ten z pelerynką?
Nie, to jakiś inny był.
No słabo.
Ale ważne, że już jedna eliminacja. Ale ja nie wiem, jak on się tu przedarł.
Ja mam 2 kile tylko. A ty ile masz kili?
No ja mam 3 i jednego finalnego. Tego, co teraz sobie zrobiłem.
Że ja tak tyle nie chodziłem. No i na mnie przyszedł niespodziewanie. Weźcie go, wykończcie.
Ej, zostało dwóch.
Patrz, wykończył. Uważajcie tu. Final killa 1 został. Bo widziałem, jak pokonał nasz jednego.
Dobra, czekaj, czekaj.
Ej, to nie ten z pelerynką.
Zapewne w bazie są.
Patrz, jak szybko go rozklepał.
Nie.
To z pelerynką.
No wiem, właśnie to jest ten top, top.
Rozwalisz?
No.
Ale top topa.
A, to on ostatni został.
Mhm. Ale on je...
I on jest w bazie czerwony.
Prawie go pokonałem. Może miał z 9 HP jak. Nie był.
On zażarł repa. Zabił mnie.
Zjadł.
Konrad, on wykańcza na 3 hity. On musi mieć autoklikera, żeby tak rozwalać.
Nie posądzajmy.
Przecież to niemożliwe.
Nie posądzajmy kogoś. Dobra. Bezpodstawnie.
Raczej podstawy mam.
Chociaż... A, ojejku! Ale spadłem. No nie, trochę killi mi zeszło. Jest... Ej, patrz, idzie.
Do nas?
Nie rozwalę go. Nie rozwalę. On mnie na 2 hity wziął. Uważaj, bo może iść do nas.
Wiem, widzę go. Ja z nim teraz się biję, on ma 10 HP. No i mnie zabił. On ma żelazny miecz. Trudno to będzie rozegrać.
Właśnie widzę. Ja idę z drewnianym, ale Ej, idzie do nas.
Ja wcale nie z lepszym.
Idzie do nas SOS, SOS. Weź kup sobie żelazny.
Wiem, wiem, wiem.
Może.
Konrad, ale on ma... A nie, ja wprawdzie też mam armor. Ale to chodzi ogółem o zasadę. Dobra, we trójkę, we trójkę, we trójkę na niego.
Nie mogę nawet, on mnie nie podejdę do niego.
Ej, no, ej, to jest dziwne.
Ile będzie miał killi? Gratulacje!
Znalazł się kolejny pros. Ale jego da się pokonać, da się, bo nieraz to zrobiłem, zrobię to jeszcze raz.
Ale kupię sobie firebola i jak będzie na moście, to strzelę.
No tak, ale zapewne będzie na potce szedł. Tak, wrócił się do swojej bazy, więc ja już go posądzam o to, więc tego, tak.
Raczej... Dobra.
Lepiej się przygotować. O dobra, teraz z naszym idziemy na niego. Na shifcie. Okej.
Weź Kuba, ciągnijcie go na most.
Jest na moście. Oj, wleciał, jest na moście od czerwonego. O, prawie, prawie dobrze, no. Dawaj rozwal.
Rozwali. Nie, nie rozwali.
Z fireballem to był dobry pomysł, ale...
Nie no! Nie no, przeleciał obok! Bym go rozwalił, jakby nie.
Patrz, jak on mnie pokonuj.
O, jest na środku.
To słabe jest. Znaczy,
On prawie... Nie, nie, nie spadł. Dobra, bije go. O nie, on ciągle na repie jest. On zbiera szmaragdy teraz.
ale prawie go pokonałem. Tylko że fireball nie poleciał. Jedna kratka w lewo i bym go pokonał fireballem.
Tak nas ciągle rżnie tutaj widzę. No, Konrad, oni idą we dwójkę, nikt nie wraca oprócz czerwonego.
Będzie miał dużo killi.
No to... Hello. To już trochę mi śmierdzi.
Dobrze. Ale...
Dobra, idziemy na niego. Ale to trochę niemożliwe jest tak pokonać go.
No nie patrz, zabrali szmaragdy.
No raczej, o nie, on teraz ma diaksowy armor. O nie, to jest niemożliwe teraz jego pokonanie.
Zabrał szmaragdy. Jest możliwe fireballem lub łukiem. Ale... A, no nie! Wybaczcie. Dobra.
Ej, dobra, ja teraz zastosuję najcięższą taktykę tego, czyli ten, no, jakby to można powiedzieć.
Ja...
<laughs> Dobrze, dostał, pierwszy fireball poszedł.
Dobra. Give me block.
Spadł, spadł.
Wygrana!
GG.
Super. Bardzo was bym chciał zaprosić do subskrypcji kanału McCraft, wejście na Instagram McCraft Official oraz dania łapki w górę. Ale to nie jedyna arenka w tym odcinku. A więc zapraszam was do drugiej arenki w 4x4. My już jesteśmy w poczekalni na mapie Piknik. 7 na 8 osób. O dobra, 8 osób jest, więc będzie w czwórce.
4, 3, 2, 1.
Już druga ręka na kanale mccraft.
I start.
Już kanał mccraft ma 2 lata. Pamiętam jak robiłem film
Chyba robiliśmy.
URODZINY kanału mccraft, jak była ta kwarantanna i było nieciekawie i to był cały film zrobiony zdalnie.
Nie, dobra.
Zupełnie tak samo jak ten, tylko że teraz mamy już się trochę nauczyliśmy edytować filmy oraz robić je zdalnie. A wtedy no to było, ale profesjonalnie nagrane. Podłożony dźwięk. Więc jeżeli, a kanał mccraft miał wtedy 60 subskrypcji. Więc wy też możecie, o tutaj na prosto jest odbudowane, robić fajne odcinki, jeżeli nawet jak macie mało.
Robicie to, co robicie.
Lubicie, robicie to, co lubicie, róbcie fajne odcinki, jeżeli chcecie się wybić, tylko że tutaj idą na nas, dla mnie, rozwaliłem jednego, to że tutaj, rozwalam go, rozwalę go. Nie no, drugi przyszedł. No i rozwalił.
Dobra, to ja lecę na nich.
A jednego killa mam już.
Ciekawe, czy mają obudowane.
No fajnie obudowane łóżko mamy.
No ja mam 0, bo... No ja sobie zbieram na początku ten 48 tego.
Fajnie.
Ironka. Dobra, lecę na nich. Ej, mają wełnę tu. Spróbujmy zrobić to na easy.
No, spróbujmy. Brawo.
Na easy.
Ej, dobra, w tamtej arence też rozwaliłeś łóżko.
<laughs> Dobra, jedna eliminacja.
Brawo.
No i...
Coś masz po mnie.
<laughs>
No i ja nie mam po sobie. Bo te 4 na 4. Przepraszam, zagapiłem się.
Dobra, dwie osoby zostały.
To było słabe, przyznam.
No dobra. Dzisiaj mam jakiś szczęśliwy dzień.
Aha, dzisiaj ma szczęśliwy dzień. Dobra. Jak tak szybko pójdzie, to trzecią arenkę nagramy.
Bo będzie szedł. No nie wiadomo. Idzie do nas.
No weź Kuba, zaopiekuj się.
Tak, staram się go powstrzymać.
Jak masz dzisiaj...
Dobra. I powstrzymałem go.
Brawo. O dobra, wygrałem.
No i GG.
Brawo, masz trzecie miejsce. Ale dobra, arenka. To tylko 2 minuty i 44 sekundy tej arenki, a więc przechodzimy do następnej. My kolejny już trzeci raz gramy w Bedwarsy 4 na 4 na mapie X. Trochę mało osób, bo na razie 3 na 8, ale mam nadzieję, że zaraz dojdą. Dobrze, a my sobie czekamy.
Tak.
Tutaj o 7 na 8. Dobrze, więc już fajnie. Czekamy. I mam dla was sprawę odnośnie premier. Premiery codziennie, co tydzień, w sobotę o 17 są na kanale MCCraft nowych filmów. Na premierach możemy sobie popisać na czacie razem w trybie rzeczywistym oraz komentować odcinki.
Możecie wpadać.
Bardzo serdecznie Was zapraszam, żebyście byli w sobotę o godzinie 17 na premierze na kanale McCraft.
2, 1.
Możecie ustawić sobie przypomnienie na przykład, bo wrzucam, może jak jest w sobotę premiera, to wrzucam piątek, więc wtedy też możemy pisać, więc zapraszam Was serdecznie. A tymczasem my tutaj zbieramy i rozpoczynamy arenkę.
Dobra. Ja już zebrałem moje potrzebne materiały i zaczynamy obudowę.
Dobrze. Już masz sztabek. Dobra, fajnie. Ej. Dobra, ej, no nie słabo, bo mi zabrakło.
Co się stało?
Nic, trochę. Trochę.
Jak chcesz, mogę służyć 3 ironami, bo zostały mi.
No ja mogę służyć 21. Dobra, nieważne.
Dobra. Konrad, mógłbyś mi podać surowiec, którego nasi przeciwnicy niebiescy mają obudowane łóżko?
<laughs>
<laughs> Dobra, to.
Idzie na nas niebieski. Nasz przeciwnik niebieski.
Okej.
I tutaj jest u mnie. Cześć, cześć.
A ci to nie idzie sam.
Idzie z kolegą. O nie, nasz spadł.
No.
Na dół.
Ej, tutaj, wow, brawo, typie. Dobra, zajmuję się nimi. Nie dostanie damage od upadku. Ej, chyba do nas idzie dołem, ale nie wiem. Dobra, mają wełnę obudowane, to tam
Patrz, idzie tutaj, idzie tędy na nas, idą na nas.
będzie okej.
Idzie na nas, Kuba, weź, bo ja nie mogę.
Którędy?
Kuba, idzie na nas.
Którędy?
Idzie na nas, weź go. Weźmiesz?
A, dobra, tak wezmę, wezmę, wezmę.
No.
Dobra, klepię go, zabiłem.
Dobra. A ja jestem z trzema niebieskimi, no i pierwszy mnie pokonał.
Dobra, lecimy.
Więc słabo. Niebiescy są dobrzy. Jak na pierwsze wrażenie.
No, zależy jak to brać, bo to...
Aha, tak dużo się osób myli. Dobrze. Tutaj są skrzynki tak umiejscowione. Ale okej.
Oj, zaszedł mnie od tyłu, ale to nawet lepiej.
Idziesz?
Nie, ja idę do nich.
Ja też idę na dół.
Ale... Za późno.
Brawo.
Znowu easy, easy, to...
Ej, ale ty jesteś...
3.
No, mi lepiej idzie. Prawie za każdym razem rozwalam łóżko na 4 na 4 na 4 na 4.
Ja naprawdę mam jakiś szczęśliwy dzień.
O, rozwaliłem kogoś.
Brawo.
A ty?
Jak no to naprawdę, to jest dziwne.
Ja jestem dobry w 4 na 4 na 4 na 4. Prawie za każdym razem rozwalam łóżko. A ty w tym. No, gratulacje. Albo masz po prostu szczęśliwy dzień.
No bardziej stawiałbym na to właśnie drugie.
No ja też. Dwóch idzie. Dwóch. Znaczy nie idzie, tylko żyje.
Czyli... No tak, i właśnie ja nie chciałbym, żeby nam się okazało, że są gdzieś u nas. Ej, dobra, jest jeden nad wami jest jeden.
Mhm. No wiem.
Dobra. Jeden jest tam, dobra.
Widzę, że jest nad nami.
Oj.
Pokonał cię?
Tak.
No nie, mnie też pokonał. A prawie go zrzuciłem.
Miał żelazny miecz. Dobra. Lecimy z drewnianym mieczykiem tam.
Dobra, ja sobie kupię może żelazny.
Po co mam?
O, eliminacja i GG znowu.
Dobra. Brawo. Nikt nie zajął nasz. Dobra. Przechodzimy do kolejnej arenki. Kolejną. Wiem, że to są urodziny kanału McCraft. Więc zapraszam do kolejnej arenki. My jesteśmy już poczekalni kolejny raz na mapie Cryptix. Dobra, 8, 5, 4, 3, 2,
4, 3, 2, 0.
0, 0.
Dobra.
Czekamy, czekamy.
Wychodzi, wchodzi.
6 osób na 8.
O, już 7, dobra.
Witam tu na lobby. Dobra, już 8.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Mam nadzieję, że my będziemy mieli... Dołączali ktoś, niech ktoś dołączy. Dwa.
Za późno.
Zobaczymy, kto będzie miał, pewnie my. Nie, my mamy szczęście.
Nie, dobra.
Aha, ale nasz się nie rusza.
Hello, rusz się.
Hello. Hello.
Może coś na czacie pisze?
No to długą wypowiedź pisze.
Nie no dobra, już się ruszy.
Cały wiersz by pisał w tyle czasu. Dobra.
Nie no dobra, wiersze to bez przesady.
A nie, wyszedł jednak.
O.
Wyszedł, jednak wierszu nie pisał na czacie.
<laughs> Dobra, to mamy równe szanse.
<laughs>
A nie, dobra, mamy równe szanse. Już myślałem, że tam ktoś u czerwonych wyszedł. Lecz niestety się myliłem.
Niestety. Dobra, niepotrzebnie.
Ale chyba do nas będą szli.
Mhm. Ale pamiętaj, że nie trzeba. Dobra, idą do nas. Trójka może wygrać, ale spadł. Trójka może wygrać z czterema. Zawsze. Więc żeby z nami nie wygrali.
Ej, jest dwóch. A nie, dobra, trzech.
No i tak nas jest trzech. Walczę z czerwonym. No i ale oni się podbudowali. No i nasz go pokonał. Ach, mi zabrał killa.
No, ach, ci ludzie z Hypixelu.
Idziemy na czerwonych z naszym.
No to ja też pomogę.
No i nasz trochę jest taki...
Nijaki. Nie, dobra, chyba będziecie mieli plecy od czerwonego.
Wiem. <laughs> Wiem, spadliśmy we trójkę.
Trójka?
Z czerwonym razem.
Tam jeszcze z tyłu szedł. Dobra.
No chyba właśnie wiem. I chyba go nie pokonam.
O, trójka! Oj, dobra, zrzucił mnie.
Co?
Nic, ja jeszcze spróbowałem tego pokonać, ale nie.
No to słabo, że cię zrzucił.
Dobra, ja z drewnianym mieczem, może mi znowu szczęście dopisze.
Dobra, ja teraz chodzę z kamiennym.
Konrad, ile ty masz killów już?
Właśnie mam 0, słabo. No, poczekaj.
No już, chociaż jednego mam. <laughs> Dobra, lecimy.
Jeden.
O, co on zamierza?
Iść górą.
No to dobra, nożyczki w ruch.
Weź, weź, bo może przyjść. No, zapraszam. Idź jako pierwszy.
Dobra. No jednego mi się udało. To ja się zajmę tym, który idzie do nas.
Mi też jednego. Idę do nich łóżka.
Dobra, jeden idzie do nas.
Rozwalaj łóżko. Rozwalone łóżeczko.
Brawo. Dobra, to tutaj już jeden final kill. Pyk.
Super.
Ale, ej, nasz ukradł mi killa.
Rozwaliłem im łóżko.
No to dwóch zostało.
Patrz, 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 gdzie ja jestem?
Ale słaba kryjówka.
Tu! Bum, bum! Na koniec HP prawie rozwaliłem jednego.
Zabity. Dobra. Jeden final kill. I jeszcze jeden został.
Jeden bez broken, super. Nawet nieźle. Okej.
O, i GG.
Victory! Dobra, zapraszam do następnej arenki w Bedwarsy 4 na 4. Dobra, zaczynamy kolejną arenkę. 2, 1. Zaczynamy już. Dobra.
Tak. Ej, ale ja naprawdę dzisiaj mam jakieś szczęście.
Aha.
To dziwne jest.
Dobrze, brawo. Tak, dziwne jest. Na co dzień nie psujesz tyle łóżek. Ale dobra. Dobra, ja wezmę. Dobra, no to...
Dobra. Ja już mam swoje materiały.
No ja idę.
Czas na obudowanie łóżeczka.
Mhm. Hej, hej. Dobra. A Kuba, jakbyś mógł, odsuń trochę mikrofon, bo czasami słychać lekkie gadanie.
Dobrze, wiem.
Jak dmuchasz.
Tak. No, sprzęt nie najlepszy. Dobra. Łóżeczko obudowane.
Dobra, czerwoni nas nie idą. Jak na razie są chyba na środę podbudowani.
No to nowość.
Mhm.
Dobra, ja biorę wszystkie podstawowe narzędzia.
Dobra, idą na czerwonych. Patrz, oni jeszcze nie byli na środku. Znaczy, nie, byli.
Ej, oni mają wełnę czy czym?
Nie no, mają chyba lepiej.
Idzie na nas od boku.
Mhm.
Raczej chyba nie, bo...
A im psuje łóżko.
Czekaj, czekaj, czy on będzie...
Aha, tylko że czterech!
Czekaj, bo tutaj trochę...
Nowy rekord. Czterech mnie zaatakowało. Idzie na nas od boku.
Niebezpiecznie. Wiem.
Albo trzech? A nie, to chyba było trzech. Pomyłka była.
Dobra.
Nie czterech.
O, mają lepiej obudowane łóżko niż zwykle.
Papa.
I to było dziwne.
Może się uśpię.
Znowu. Ej, ja im rozwaliłem łóżko, ale miałem laga chwilowego. Mają odsłonięte całkowicie. Da się im rozwalić dosłownie na tak.
Idę.
Lepszy pickaxe trzeba wziąć.
No wiem, że lepszy pickaxe, ale już mam ten podstawowy. To jest zawsze.
Dobra. No to lecimy.
Jakbyście wzięli i statystyki z kanału McCraft, to najwięcej łóżek zniszczyłem takim kilofem drewnianym, a nie jakimś żelaznym.
Ja najwięcej zabójstw zdobyłem drewnianym mieczem, no bo kamiennego ja zbytnio nie kupuję. <laughs>
Ja bardziej kupuję. No nie! Dobra, rzuciłam.
Dobra, jeden rozwalony. Bawełna sobie wziąć. O nie, dostaję mocne kryty. Dobra, mam połowę HP. Dobra, wycofam się lekko.
Gdzie jesteś? Ej, patrz, idzie.
Na środku zabił mnie.
Znaczy nie wiem, czy na nas. Ale dwóch, trzech jest. Trzy są na środku. No i ja tu spotkałem jednego.
Trzej.
Ale chyba nie mam z nim szans.
Chyba do nas będzie szedł.
Słaby teraz jest.
To było dziwne. Bo, o nie! Jeden na nas idzie, bo ja jednego jeszcze rozwaliłem po drodze.
No fajnie, że to jest góra.
Idzie na nas? Bo nie wiem. Idzie na diaksy jeden, okej. Dobra.
A ile ja mam? Dobra, 10 zł, czy 2 zł sobie nazbieram.
Wrócił się do naszego. I żeby, dobra, ten nasz go pokonał. Dobra, ja teraz muszę swojego skilla wykorzystać.
Jesteś na środku.
No, chyba nie wykorzystam. Tak, nie wykorzystałem.
Co? Spadłeś?
To mieć... No, raczej zepchnął mnie.
Nie no, czterech jest w bazie, nie mam szans.
Dobra. Szybsze uderzenie by było bardzo dobre.
Zaczekaj, mam pomysł.
No, to, bo mają grubo obudowane, ale nie aż tak. O, pomóc ci, Konrad?
Weź nie idź, stój, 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 bo tam jest dziura. Ale wpadł do dziury. Patrz, trzech wpadło do dziury.
Bo ja go zepchnąłem.
Co ja wykopałem?
Weź im rozwal łóżko.
Jestem u nich.
Weź ich rozwal.
To, że dwóch mnie zaatakowało i drugi mnie zepnął. I no bym pokonał, ale drugi mnie zepnął. Kuba, trzech wpadło do dziury.
Dobra. No bo ja trzeci byłem.
Nie, ty byłeś czwarty.
Dobra, idę do nich. Idę. No nie, jak zwykle ich mnóstwo tutaj jest, no i znowu.
A mnie zlagowało.
O, inni C idą do nas. Tak?
A mnie zlagowało.
Idą?
Dobra.
Dobra, chyba ten nasz go za... Trochę dziwna sytuacja się tu dzieje.
Mhm.
Dobra.
Nie zreagował.
Dobra, tutaj nie wiem co to... O, i to jest plusik. Oj, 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 chyba w żelaznym do nas idzie. Nie, on stoi na szmaragdy.
Dwóch do nas idzie. Houston, mamy problem. Nie.
Nie, nie idzie.
Dobra, dwóch na mnie poszło, nie na naszą bazę.
Nie, jednak idą na nas.
Nie na idą. No to ciekawe.
Dobra. Zobaczymy teraz, jak wam się to spodoba.
O, super, rozwalił nasz.
Brawo.
A nie ty.
No dobra, teraz no, przyznaję, nie udało mi się.
Tyle, że nie ja.
Ale byłem blisko, bo też im rozwaliłem przecież.
Dobra.
I idzie do nas jeden.
A proszę.
Dobra, prawie go rozwaliłem. Rozwaliłem go.
Brawo.
Jeden jest na środku i to jest ostatni. Gonimy.
Papa, wygrana. Teraz mogę to potwierdzić.
I zabiłem go.
Wiktory.
Ale długo się bronił.
Dobra.
Dobra, GG, znowu.
A ja bardzo was bym chciał zaprosić już tyle arenek w te Bedwarsy. Bardzo się go nie tęsknię, bo się skończyło, więc prawda się nie gra w Bedwars, a nie ma wpływu na to. A my już kończymy. Do zobaczenia za tydzień w sobotę o 17.
Cześć.
Może wcześniej na premierze. A ja już kończę. Miłego dnia. Cześć!